Vlożek, vlożek. Witam w kolejnym vlożku. Zaczynamy dzisiaj dosyć statycznie, ale to się zaraz zmieni, ponieważ dzisiaj jedziemy na Mazury. Jedziemy z Kacprem na Mazury, jeszcze ze znajomymi, bierzemy w ogóle ze sobą kota, bo jedyne z kim mamy go zostawić to są rodzice Kacpra, ale stwierdziliśmy, że w sumie to i tak są dwa dni, to weźmiemy go ze sobą. Więc bierzemy go ze sobą na domki i jedziemy kręcić teledysk do nowej piosenki Kacpra, która wyszła już z miesiąc temu. Przesłuchałam jej z milion razy, znam już jej tekst na pamięć, ale jak ona wyjdzie, to dla was będzie nowa. Mieliśmy już jedno podejście do nagrania teledysku, ale coś tam było, że nie pasowało i takie mini zamieszanko, ale już mamy nadzieję, że wszystko będzie ok, znaczy mamy nadzieję, na pewno będzie ok. Jest fajny scenariusz, podpasowany pod to wszystko, jest fajny plan. Wydaje mi się, że będzie też mega sam fan z nagrywania. Także ja się teraz maluję, Kacper się ogarnia i będziemy zaraz lecieć. Jeszcze i tak musimy zjechać do jakiegoś sklepu, żeby kupić jedzonko dla kota, bo już nam się kończy puszeczka. O nie, coś się wydarzyło u mnie w makijażu złego. Jakiegoś kremu za dużo musiałam założyć, bo mi się tutaj zrolowało i mi on odpada zamiast się przylepiać. Dobra, ja robię. Ogarniam się i wracam do was, jak już będziemy w trasie. Miałam się odzywać w drodze, jak coś mam koszulkę, ale przyjechaliśmy, znaczy wyjechaliśmy późno, bo dziewiętnasta trzydzieści. Po drodze zgarnęliśmy Adriana z Launo oraz Szymona. I jeszcze jechaliśmy z Marvin. I przepraszam, jesteśmy w domku, mamy z Kacprem pokój e, duży, ale wspólną łazienkę e, z menadżerką Kacpra. Laono i Adi mają swój własny, tylko że mniejszy, my tutaj będziemy mieli taki piękny widok. Jutro rano wam... O. Jutro wam pokażę więcej, ja lecę na dół się z każdym poznać póki co. I jutro jak będzie jasno, to już zobaczycie wszystko. O, hej kochanie, jaka pobudeczka. Kacper wstał o siódmej czterdzieści pięć. Ja przed chwilą, jest dziewiąta chyba dwadzieścia. Ogarniam się, jem śniadanie i idziemy, zobaczcie tam. No, zaraz wam pokażę więcej, bo muszę się pomalować, iść, wyglądać, ubrać w strój kąpielowy i lecimy. Dobra, ogarnęłam się. Mam pod spodem w ogóle strój kąpielowy, ale nie jest za ciepło. I jedziemy teraz na łódkę. Kacper już nagrał, um, jak to się nazywa, w piwnicy kawałek. Ja zapomniałam zupełnie o tym, bo ja się ogarnęłam i od razu, dobra, jedziemy. Ale zobaczcie tutaj. Nieźle. Jedziemy teraz właśnie na tą łódkę. Zobaczymy, Harvey zostaje tutaj oczywiście. I zobaczymy, jak tam będzie się działo.
Sorry Kacper, pomęczę cię z nagrywaniem, ale jesteśmy... Ty już nagrałeś jedną część.
No, początek już nagrany. Co sądzisz ogólnie o miejscu, wszystkim, co się dzieje tutaj?
Kozak! Kozak!
Światowo, światowo tu jest, naprawdę. Proszę tutaj pokaż samochody. <laughs> No tutaj, tutaj jest mój, a tu jest mój, to jest najlepsze, to jest mój ten po prawej.
<laughs> Fureczki. Ja sobie spakowałam klapki agresywne.
A już powiedziałaś, gdzie jedziemy dalej?
Nie, bo ja nie wiem, gdzie my jedziemy dalej, opowiedz.
No, to zobaczycie.
A, okej, spoko, to fajnie.
To zobaczycie, tak.
Ja też nie wiem, spokojnie. Przyjechaliśmy nad to jezioro i pada, a mieliśmy w strojach kąpielowych na łódeczkach. Muszę iść od drugiej strony. Porządnie się będzie działo w stroju kąpielowym w deszczu i w zimnie, ja w bluzie, w tych spodniach, zajebiście. Zamówiłam sobie zieloną zupkę jeszcze, bo mało się nie zjadłyśmy i tam stoi nasza łuda. Ta za drzewem z wystającymi takimi kulkami.
Ja was poproszę,
Ogólnie ja jestem teraz w jakiejś mini kajucie, tam jest łóżko, tam możemy zobaczyć, jak płyniemy od dołu. I jakby jechaliśmy już w jedną stronę, żeby nagrać jakąś tam część, była motorówka, Kacper jeździł sobie na motorówce. Mi zdążyły te duże okulary, co mu pokazałam w ostatnim holu, wpaść do wody, bo na dziobie kręciliśmy jakiś kawałek ja z Kacprem i spadły mi z głowy, bo miałam je tak. Um, Kacper jeździł na motorówce, potem wziął mnie na motorówę, ale nikt tego nie nagrywał, bo kamera jest ciągle tutaj dla bezpieczeństwa, bo jak wracamy, to wracamy teraz dosyć szybko i się zsuwają wszystkie rzeczy ze, sto ze stolika. E, ale mogę wam pokazać jakieś filmiki, Instastory czy zdjęcia, bo Launo i Adi tam robili, jak byliśmy właśnie na tej motorówie, a tutaj Kasia jedzie na motorówę. Skończyliśmy naszą część na rejs na jachciku.
Rejs. Czy coś zostało? Na pewno nic nie ten.
Nie, wydaje mi się, że wszystko tylko...
No, mój telefon na przykład został.
Nie wiem, kogo to telefon... Ja mam twój telefon, kochanie, w plecaku. Evacuation robimy. Przebrałam się z dresa. Sukieneczkę z ostatniego holu pod spodem stroju kąpielowym, w sumie nie było się trudno przebrać. Ale zaraz jedziemy nagrywać. Już mamy jedną scenę, jak Kacper kręcił sobie, kiedy ja się ogarniałam. Z rana w piwnicy. Rano Kacper nagrał jedną scenę, potem druga scena właśnie na tej wodzie i jedziemy nagrywać kolejną z ogniska. Także ja się już ubrałam i tak się jeszcze muszę ogarnąć, bo włosy, zobaczcie, jak mi się falują. Obudziliśmy się około piętnastej. Jest po piętnastej. I Kacper teraz
No ty mówisz, że ja nie sprzątam, tak? Nigdy?
Pierwszy raz posprzątałeś.
No, jasne.
Ogarniam.
Zawsze tak mówisz, pierwszy raz, pierwszy raz.
E, jesteśmy trochę zmęczeni, najgorzej ma Kacper, bo on sobie musi prowadzić furkę. I zawijamy do domu.
Jak ci się podobało?
Było fajnie całkiem. Atakował mi girę, hit. Chociaż buty mam brudne strasznie, ale przyjdą mi nowe. Dzisiaj jeszcze odbiorę wszystkie paczki. Kurierzy zostawiłem wszystko na tej ochronie. I o Jezus, o Jezus, dobra. Będę nagrywać tak. Kurierzy zostawiłem wszystko na tej ochronie, muszę odebrać dużo paczek i zobaczyć, co tam mi poprzychodziło. Dobra, nieważne, odezwę się w domu, bo wyglądam tak źle, że lepiej na to nie patrzeć. Dojechaliśmy. Ja wyglądam jak szczur jakiś. Kacper zabrał póki co kota i kuwetę. I ja teraz ogarniam biuro rzeczy, jestem co obwieszana tym wszystkim tutaj. I idziemy jeszcze po paczki, tak jak wam mówiłam, na tą portiernię, czy w recepcję, czy ochronę, czy coś. I jutro chyba wam nagram wszystko, opowiem co i jak, bo chyba nie dam rady już dziś. Wyspaliśmy się w miarę, wstałam o trzynastej e, po wczorajszej podróży i idziemy z Kacprem dzisiaj na dwie albo trzy takie mini imprezki. I zobaczcie, jakie mam włosy. Nie robiłam sama, bo ja w ogóle nie potrafię robić loków. I no, byłam u takiego fryzjerka, zrobiliśmy i wychodzimy.
No ile można, Julka, na ciebie czekać?
Wiedziałam, że to powiesz, wiedziałam, że to powiesz, że ja już jestem gotowa od pół godziny i czekam na ciebie. I ty dopiero...
Jasne. Przecież ja też jestem gotowy.
Dobra, zmykam. Więc miałam wam opowiedzieć, jak było, opowiadam wam, bo właśnie z Kacprem się spakowaliśmy. Zobaczycie na vlogu za tydzień, bo w sobotę będzie jakiś film tematyczny, który trochę muszę zmienić, bo miałam w planach coś innego, ale już dzisiaj nie damy po prostu rady tego nagrać, więc nagram prawdopodobnie coś, jak już będziemy tam w Grecji, ale tak, na początku Kacper kręcił zarąbiste takie ujęcie, jakby w piwnicy, jakieś światełka, ledy. Tego nie nagrałam, bo to było jak my wszyscy jeszcze spaliśmy, ogarnialiśmy się. Potem na tej łódce coś tam ponagrywałam, tylko że był trochę problem, bo yy, nagrywaliśmy głównie pod ten teledysk Kacpra i te wszystkie nasze rzeczy, jakieś, wiecie, ubrania, czy torebki, czy właśnie kamerę moją musieliśmy zostawić na dole pod jachtem. Później nagrywaliśmy przy ognisku, to był moment, kiedy właśnie się z Kacprem pospinałam i ja taka <laughs> tak średnio. Um, I z rana później wstawaliśmy y, o piątej, żeby dograć jakąś tam końcówkę, że Kacper tańczy do rana, bo o tym jest w sumie piosenka. Mega spoko. Podróż w ogóle też Harvey fajnie z nim stał, jakąś przebitkę dam taką malutką, y, bo spał na rączkach, tak jak na samym początku strasznie miauczał i się bał jeździć w aucie w tym transporterze, taki biedny, to baliśmy się go trochę wyciągać, żeby jak on jest na rękach, żeby gdzieś, wiecie, nie wyrwał się, nie uciekł, bo jak wbiegłby Kacprowi pod nogi, gdzie on tam, wiecie, gaz, pedały i to wszystko naciska, To, żeby nic się nie stało, ale przez prawie całą drogę spał tak na rączkach, taki przytulony, kochany, więc było mega spoko. Vlog taki krótki, trochę ja muszę się nauczyć nagrywać te vlogi. Serio, łatwiej by mi było z jakimś operatorem, z tym, że to nie tak, nie tak łatwo sobie ogarnąć osobę, która by dodatkowo jeździła ze mną wszędzie. Ale mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Ja wam dzięki wielkie za obejrzenie. Taki króciutki, ale mówię, w sobotę będzie jakiś film tematyczny. Mam w planach albo nagrać właśnie jakiegoś Q and A sama, albo Q and A z Kacprem, ewentualnie tak kto z Kacprem, tak już w baseniku, w tej Grecji nad wodą, super naprawdę. Jutro wyjazd, więc ja od jutra, znaczy w sumie już dzisiaj zaczęłam nagrywać vloga e, dla was właśnie z tego wyjazdu z Grecji. My wracamy dopiero w poniedziałek, e, więc ten vlog nie będzie jakby z całego wyjazdu, tylko prawdopodobnie do, tak do piątku, czwartku, później ewentualnie mogę dograć właśnie vloga z powrotu, plus jeszcze coś tam z domu. Zobaczymy, jak to będzie, ale się mega jaram, będzie superowo. Ja też w ogóle nie mam podkładu i nie nałożyłam tuszu do rzęs, tak będzie dzisiaj tak trochę naturalny look. Tyle, moi drodzy, dzięki wielkie za obejrzenie i widzimy się już w sobotkę. Buziak!